Bezpieczeństwo osobiste, etap drugi, dynamicznie, czyli dokładamy ruch. Podchodzimy teraz, drugie ćwiczenie, podchodzimy 5 metrów do tarczy, jesteśmy w gotowości. Pamiętajcie, że już ten dystans się zbliża, jest bliższy do celu, czyli już tak jak na tych 10 metrach byliśmy świadomi, że przygotowaliśmy sobie broń taką, siaką czy owaką do działania, tak samo ten dystans 5 metrów, krótszy dystans jest czymś takim z zaznaczeniem tego, że ten gościu z 10 metrów wystartował i nagle jest na 5 metrach. Także tu zaczyna nam brakować już czasu na to, żeby wydać komendy i te komendy będą wydawane, ale w odpowiedniej chwili, w odpowiednim momencie. Najważniejsze jest, żebyśmy się obronili. Później, jak da radę, wydamy komendy. Jak to będzie wyglądało? Stoimy 5 metrów. Oczywiście jest komenda, jesteśmy 5 metrów do tarczy kartonowej. Komenda naprzód, jest lokalizacja celu. Widzicie, cel biegnie. Już wy w tym momencie rozpoznajecie go, co i jak, czy on jest niebezpieczny, czy nie jest niebezpieczny, ale już się wycofujecie. Wycofujecie się, idziecie, ja krzyczę dobry, cel sobie pobiegł, nie strzelacie. Następne ćwiczenie. Stoicie i znów krzyczę naprzód. Lokalizacja celu, widzicie, cel biegnie, wyjmujecie, zły, bam, bam. Dwa strzały, zatrzymujecie się, bo cel zakładamy, że dostał. Będziemy różne opcje ćwiczyć, że cel dostał, cel nie dostał, ale zakładamy, że cel dostał, jest raniony, ledwo stoi na nogach. Wy po tych dwóch strzałach oczywiście, wy go obserwujecie, co się dzieje. Oczywiście nie stoicie z wyrzuconą bronią, tylko cofnięta broń, żeby nie wszyscy ją widzieli. I patrzycie, co się dzieje z nim. Cel wstaje, zaczyna biec, oddajecie bam, jeden strzał, wiadomo w cel. I sytuacja jest rozwiązana. Dobra, teraz brzydki. Jak reagujemy na brzydkiego? Na brzydkiego tak wygląda ćwiczenie, czyli jest komenda naprzód, lokalizacja celu, widzimy, biegnie gościu, nie wiemy, czy chce nam zrobić krzywdę, czy nie. Ja krzyczę brzydki! Nie wiadomo, rozpoznajemy go. Zły, bam, bam! Stój! Wyrzut, bam, strzał rozwiązany. Jeśli bym powiedział po namaszczeniu atakującego brzydkim, jeśli bym powiedział dobry, nie strzelamy do niego. Nie robimy bam, bam. I tak wygląda drugie ćwiczenie.